Moja rodzina pojechała na wakacje za 12 tysięcy złotych beze mnie, a potem założyła, że będę pilnować ich dzieci za darmo. Wyjechałam o 5 rano, a oni, gdy to odkryli, zadzwonili na policję. Jestem Roxana, mam 22 lata i niedawno ukończyłam studia z dyplomem z finansów. Odkąd pamiętam, chciałam ukończyć liceum, pójść na porządną uczelnię, znaleźć dobrą pracę i wyprowadzić się. Wydaje się to dość proste, prawda? Jednak życie miało inne plany. Ukończyłam studia, zdobyłam dyplom, a potem wróciłam do domu moich rodziców w małym miasteczku w Polsce. Nie zrozumcie mnie źle. Uwielbiam moich rodziców, Danutę i Ryszarda. Są wspaniałymi ludźmi, którzy ciężko pracowali, aby stworzyć stabilne środowisko dla mnie i mojej siostry, Moniki. Ale powrót do domu nie był dokładnie tym marzeniem, które goniłam przez 4 lata. Plan zakładał, że zostanę z nimi na kilka miesięcy, podczas gdy będę szukać pracy i oszczędzać wystarczająco dużo pieniędzy, aby kupić własny dom. Wydawało się to rozsądne. Brak czynszu, darmowe jedzenie i szansa na przegrupowanie się, podczas gdy planowałam swoje kolejne kroki. Powiedziałam sobie, że to rozsądna opcja, chociaż trochę raniło to moją dumę. Początkowo wszystko szło dobrze. W ciągu tygodnia zostałam zatrudniona jako analityk w grupie zachodniej, średniej wielkości korporacji specjalizującej się w planowaniu finansowym dla małych firm. Pensja nie była wysoka, ale była stała, a świadczenia były przyzwoite. Tego wieczoru wróciłam do domu, czując się, jakbym zrobiła pierwszy ważny krok w kierunku niezależności. Mama była w kuchni, przygotowując obiad, a tata oglądał telewizję w salonie. Wzięłam talerz jedzenia, usiadłam przy stole i przekazałam nowiny. Dostałam pracę, powiedziałam zachwycona. Zaczynam w poniedziałek. Przez chwilę myślałam, że się ucieszą. Spodziewałam się gratulacji, może nawet jesteśmy z ciebie dumni. Zamiast tego wymienili to spojrzenie, które rodzice dają, gdy mają zamiar powiedzieć coś strasznego. Mama odłożyła widelec i uśmiechnęła się sztucznie. To wspaniale, Roxana, naprawdę? Wiedzieliśmy, że szybko coś znajdziesz. Ale tata wtrącił się. Chcieliśmy z tobą o czymś porozmawiać. Mój żołądek opadł. To nie zapowiadało nic dobrego. Mama westchnęła i złożyła ręce na stole. Z moją artretyzmem pogarszającym się musiałam ograniczyć godziny pracy w bibliotece, a godziny twojego taty w warsztacie samochodowym zostały zredukowane. Mówią też o kolejnych zwolnieniach. Zapytałam, wiedząc dokładnie, dokąd to zmierza. I przydałaby nam się pomoc z rachunkami, powiedziała mama, przepraszając. Tylko dopóki sytuacja się nie ustabilizuje. Nie musiałabyś płacić czynszu ani niczego. Po prostu media i zakupy spożywcze stały się trudniejsze do opanowania. Siedziałam tam, wpatrując się w swój talerz. Kiedy wróciłam, zdecydowałam się dokładać tu i tam, aby pokryć własne wydatki, ale to było więcej, niż się spodziewałam. Niemniej jednak to byli moi rodzice. Zawsze mnie wspierali i nie prosili o wiele. Tak, oczywiście, powiedziałam, udając uśmiech. To najmniej, co mogę zrobić. Patrząc wstecz, to był moment, w którym powinnam była postawić granice, ale poczucie winy to silna emocja. W ciągu następnych 6 miesięcy wszystko ułożyło się w pewien wzorzec. Wstawałam, szłam do pracy, wracałam do domu i padałam ze zmęczenia. Co miesiąc wysyłałam rodzicom znaczną część mojej pensji na opłacenie rachunków, zakupów i innych kosztów. Oprócz tego przejęłam drobne zadania, na które twierdzili, że nie mają czasu, jak załatwianie spraw dla mamy, gdy jej artretyzm się nasilał, lub poprawianie arkuszy kalkulacyjnych taty, ponieważ nie był osobą komputerową. Nie chodziło tylko o pieniądze. Nie przewidziałam, że będę musiała poświęcić czas, energię czy cierpliwość. Na początku przekonywałam samą siebie, że to tylko tymczasowe, mały gest dla moich rodziców, którzy zawsze byli przy mnie. Jednak z czasem zaczęłam zauważać drobne niuanse. Jeśli wspomniałam o chęci oszczędzania na własne mieszkanie, mama wzdychała głęboko i mówiła: musi być miło myśleć o wyprowadzce, gdy reszta z nas ledwo wiąże koniec z końcem. Tata nie był inny. Kręcił głową i mówił: niektórzy ludzie nie mają pojęcia, jak ciężko jest związać koniec z końcem. Kiedykolwiek wydawałam pieniądze na siebie, na przykład gdy kupiłam nowe ubrania do pracy, to nie było tylko poczucie winy. To był całkowity brak docenienia dla wszystkiego, z czego zrezygnowałam. Moi przyjaciele przestali mnie zapraszać na wyjścia, ponieważ nie mogłam sobie na to pozwolić. Moje pragnienie zobaczenia wielkiego miasta blakło z każdym miesiącem, gdy moje konto oszczędnościowe odmawiało wzrostu. Kiedy powiedziałam mamie, że rozważam podjęcie drugiej pracy, aby szybciej zaoszczędzić pieniądze, jej jedyną odpowiedzią było: cóż, tylko niech to nie koliduje z tym, czego potrzebujemy. To zabolało. Czego potrzebujemy? Dawałam z siebie wszystko, żeby utrzymać ten dom, ale to nie wystarczyło. Ale nie wierzyłam, że to było bardzo złośliwe. Nie byli złośliwi ani wymagający, ale poczucie winy było subtelne i ciągłe, jak woda kapiąca na skałę. Tymczasem zaczęłam czuć się uwięziona. Planowałam zostać co najwyżej od 3 do 6 miesięcy, ale im więcej im pomagałam, tym bardziej wydawali się na mnie polegać. Rachunki wciąż przychodziły, a ja je płaciłam, a mój ideał wolności oddalał się coraz bardziej. Mimo to powtarzałam sobie, że to tylko tymczasowe. Wystarczyło zaoszczędzić trochę więcej i będę gotowa. Zaczęłam nawet przeglądać ogłoszenia mieszkań w mieście, myśląc, jakby to było mieć własne miejsce. Jednak zanim zdążyłam zrobić następny krok, życie rzuciło mi kolejną kłodę pod nogi. Był piątkowy wieczór późną wiosną. Właśnie wróciłam z pracy i nie mogłam się doczekać spokojnej nocy z Netflixem i resztkami. Mama była w kuchni, a tata na zewnątrz, majstrując przy kosiarce. Wszystko wydawało się normalne, dopóki nie zadzwonił dzwonek do drzwi. Otworzyłam, a tam stała moja starsza siostra, Monika, wyglądając na poruszoną. Za nią stał jej mąż, Tomasz, trzymając torbę. Ich dwoje dzieci, Ewa lat 5 i Miłosz lat 3, biegały po podwórku jak tornada napędzane cukrem. Niespodzianka, powiedziała Monika, błyskając dużym fałszywym uśmiechem. Stałam tam przez sekundę, niepewna co powiedzieć. Tomasz za nią wyglądał na zmęczonego, niosąc walizki i torbę podróżną. Co się dzieje? W końcu zapytałam, odsuwając się na bok, gdy Monika wmaszerowała obok mnie, jakby była właścicielką tego miejsca. Potrzebujemy miejsca na pobyt na chwilę, powiedziała już idąc w stronę salonu. Rzuciła się na kanapę i jęknęła głęboko. Rola konsultanta Tomasza się skończyła, a sprzedaż w moim butiku spadła, co utrudnia opłacenie czynszu. Rozumiesz, jak jest? Tylko że ja nie rozumiałam. No nie miałam pojęcia, że pozwoliłaś, aby sprawy zaszły tak daleko, że spakowałaś całą swoją rodzinę i pojawiłaś się niezapowiedziana w czyimś domu. Tomasz w końcu przeszedł przez drzwi z pełnymi rękami. Cześć, Roxana, powiedział cicho, ledwo nawiązując kontakt wzrokowy, zanim wniósł rzeczy na górę. Wciąż stałam tam nieruchomo, gdy mama weszła z kuchni, wycierając ręce fartuch. Och, moje dzieci tu są, wykrzyknęła, ściskając Monikę w uścisku. Biedactwa, tyle przeszliście. Nie martwcie się, zajmiemy się wszystkim. Tata wszedł minutę później, trzymając Miłosza na jednym ramieniu jak piłkę do rugby. Ten mały o mało nie przyprawił mnie o zawał serca. Wyjaśnił, siadając, biegnąc prosto na kosiarkę, jakby to była przejażdżka w wesołym miasteczku. Monika zachichotała słabo, ale zauważyłam, że nie przeprosiła, ani nawet nie spojrzała na Miłosza, żeby go powstrzymać. Stałam tam, obserwując rozwój sceny, jakbym była w innym wszechświecie. W ciągu kilku minut moi rodzice chwalili Monikę, jakby była bohaterką wojenną, która przetrwała wielką bitwę. Mama już mówiła o kolacji i o tym, gdzie mogliby umieścić łóżka dzieci. A tata zaoferował, że wyniesie swoje narzędzia z wolnego pokoju, żeby zrobić więcej miejsca. Tymczasem ja pozostawałam niewidzialna. Tej nocy siedziałam w swoim pokoju, próbując skupić się na arkuszu budżetowym do pracy, ale słyszałam tylko chaos na dole. Ewa i Miłosz biegali w górę i w dół korytarza, krzycząc na całe gardło. Głos Moniki rozbrzmiewał w salonie, gdy opowiadała mamie o swoich ostatnich problemach biznesowych. Wzięłam głęboki oddech i przypomniałam sobie, że to potrwa tylko kilka tygodni. To powinno być dla mnie do zniesienia. Następnego ranka stało się jasne, że Monika i Tomasz nie zamierzają w najbliższym czasie wyjeżdżać. Rozładowali wszystkie torby, wypełnili szafę w wolnym pokoju, a nawet przejęli półkę w szafce na jedzenie dla dzieci. I bez mówienia czegokolwiek otwarcie, zostałam wybrana na opiekunkę do dzieci. Zaczęło się od małych rzeczy. Monika od niechcenia prosiła mnie, żebym miała oko na Ewę i Miłosza, podczas gdy ona i Tomasz wyskoczą do sklepu. To będzie tylko godzina, mówiła, sięgając po torebkę. Jednak ta godzina zazwyczaj trwała 2 lub 3. Weekendy były najgorsze. W sobotnie poranki budziłam się z nadzieją na odpoczynek i nadrobienie zaległości w czytaniu lub na Netflixie, tylko po to, by zastać Monikę i Tomasza ubranych do wyjścia. Monika ogłaszała, spotykamy się z przyjaciółmi na brunchu i podawała mi listę atrakcji dla dzieci, którą wydrukowała z internetu. Nie powinno nas być zbyt długo. Przez niezbyt długo miała na myśli większość dnia. Monika zachowywała się, jakbym właśnie zasugerowała porzucenie dzieci w rowie, gdy próbowałam się sprzeciwić za pierwszym razem. Roxana, to tylko brunch, nawet nie masz planów, o co tyle hałasu? Planowałam spędzić dzień na nadrabianiu zaległości pracy, powiedziałam, wskazując na mój laptop. Monika przewróciła oczami. I tak siedzisz przy komputerze, nie możesz tego robić z Ewą i Miłoszem w pokoju. Jesteś taka dramatyczna. Najgorszy moment był, gdy mama się wtrąciła. Roxana, kochanie, powiedziała, ściszając głos, jakby przekazywała jakąś starą mądrość. Monika tak ciężko pracuje i zasługuje na małą przerwę od czasu do czasu. Ja też ciężko pracuję, powiedziałam, ale mama tylko machnęła na mnie ręką. Oczywiście, że tak, ale jesteś singielką, kochanie. Nie rozumiesz, jaka presja wiąże się z posiadaniem rodziny, o którą trzeba dbać. To było tak, jakby moje własne problemy były nieistotne, ponieważ nie miałam męża ani dzieci, o które musiałabym się martwić. Niezależnie od tego, co powiedziałam, zawsze chodziło o to, o ile trudniej mieli wszyscy inni. Ustalanie granic byłoby z mojej strony samolubne. Gdybym błagała o trochę przestrzeni, robiłabym wszystko o sobie.
A kiedy Monika i Tomasz wracali ze swoich niekończących się brunchów czy załatwiania spraw, zachowywali się, jakby właśnie przebiegli maraton. Nie wiesz, jak to jest tam na zewnątrz, powiedział kiedyś Tomasz, opadając na kanapę. Jakby spędził dzień na kopaniu rowów zamiast popijania mimos. Chciałam krzyczeć. Nie wiem, jak to jest. Właśnie spędziłam 6 godzin, powstrzymując Miłosza przed jedzeniem ciastoliny, podczas gdy Ewa co 5 minut prosiła o przekąskę. Oczywiście poruszenie tego tematu byłoby nadmiernym narzekaniem. Spędzałam soboty, oglądając bajki i próbując powstrzymać Miłosza przed rzucaniem we mnie klockami, podczas gdy Ewa domagała się przekąsek co 5 minut. Mama i tata wygodnie wychodzili podczas tych przedłużonych sesji opieki nad dziećmi, twierdząc, że muszą załatwić sprawy lub wykonać zadania w garażu. Kiedy później powiedziałam o tym Monice, przewróciła oczami. Roxana, to tylko dzieci. To nie jest takie trudne. Nie za trudne. Łatwo jej było mówić, gdy nie zmywała śladów kredek ze ścian, ani nie wyjaśniała, dlaczego jedzenie ciastoliny to zły pomysł. Najgorsze było to, że niewiele osób zdawało się doceniać to, co robiłam. Monika zachowywała się, jakbym była dramatyczna za każdym razem, gdy o tym wspominałam. Tomasz rzadko do mnie mówił, chyba że czegoś potrzebował. A mama i tata zdawali się uważać, że wszystko jest normalne. Jesteś taką wielką pomocą, powiedziała mama pewnego wieczoru, gdy wspomniałam, jak bardzo jestem zmęczona. To dobra praktyka, na kiedyś będziesz miała własne dzieci. Ciągłe poczucie winy zaczynało mnie wyczerpywać. Za każdym razem, gdy rozważałam powiedzenie nie lub ustalenie silniejszych granic, przypominałam sobie słowa mamy: rodzina pomaga rodzinie. A co ze mną? Czy nie zasługiwałam na własne życie? To nie była tylko opieka nad dziećmi. Moja pensja, która wcześniej wystarczała na pokrycie kosztów trzech osób, teraz była napięta do granic możliwości z 5 dodatkowymi ustami do wykarmienia. Koszty zakupów spożywczych i mediów podwoiły się z dnia na dzień. Próbowałam poruszyć ten temat pewnego wieczoru po kolacji. Hej Monika, czy ty i Tomasz bylibyście w stanie dołożyć się do zakupów w tym tygodniu? Spojrzała na mnie, jakbym poprosiła ją o oddanie nerki. Ledwo wiążemy koniec z końcem, Roxana, wiesz o tym. Tomasz skinął głową z uwagą. Teraz jest ciężko. Ugryzłam się w język i odpuściłam. Ale w środku byłam wściekła. W miarę jak tygodnie zamieniały się w miesiące, zaczęłam czuć się jak więzień we własnym domu. Moja sypialnia stała się jedynym miejscem, w którym mogłam się ukryć, ale nawet to nie było bezpieczne. Ewa i Miłosz mieli zabawę, wpadając niespodziewanie i rozrzucając wszędzie zabawki i okruchy. Wszyscy oprócz mnie zdali sobie sprawę, że to nie jest tymczasowy scenariusz. Monika i Tomasz stawali się nadmiernie komfortowi, a ja płaciłam za to cenę zarówno finansowo, jak i emocjonalnie. Powinnam była zabrać głos wcześniej, ale za każdym razem, gdy to robiłam, czułam się jak zły człowiek. Wielokrotnie mówiono mi, że przesadzam lub jestem samolubna, więc milczałam. Potem pewnego wieczoru usłyszałam rozmowę, która wszystko zmieniła. Nie próbowałam podsłuchiwać, ale mieszkanie w domu z osobami, które nie rozumieją pojęcia głosu w pomieszczeniu, uniemożliwia nieusłyszenie rozmów. Siedziałam w swoim pokoju pewnego wieczoru, przeglądając ogłoszenia o pracę, aby odwrócić uwagę od chaosu na dole, gdy usłyszałam koniec rozmowy telefonicznej mamy. Tak, wszyscy jedziemy na Mazury w przyszły weekend na uroczystość emerytalną Celiny. Będzie tak miło mieć całą rodzinę razem na porządne pożegnanie, powiedziała z uśmiechem. Zamarłam. Mazury. Uroczystości emerytalne. Cała rodzina. Wstałam i przeniosłam się do przedpokoju, wyciągając szyję, żeby sprawdzić, czy się nie przesłyszałam. Mama wciąż była na telefonie i chodziła po kuchni, tyłem do mnie. Oczywiście Roxana będzie tutaj, żeby pilnować dzieci. To po prostu ma sens. Nie ma sensu ciągnąć ich na coś, czego by nie lubiły. Ach, oto było. Z wyjątkiem mnie. Cała rodzina miała jechać na Mazury. Najwyraźniej już zaoferowałam, że zostanę i będę opiekować się dziećmi. Wróciłam do swojego pokoju, myśląc, jak mogli mnie po prostu zapomnieć. Im więcej o tym myślałam, tym bardziej byłam zła. Nie tylko nie zostałam poinformowana o wyjeździe, ale nawet nie rozważali włączenia mnie. Nie zostałam zaproszona. Nie zapytano mnie, czy mogę opiekować się dziećmi i nie dano mi żadnego wcześniejszego powiadomienia. Po prostu założyli, ponieważ tak robiła moja rodzina. Następne dni były pełne frustracji i niezręcznej ciszy.
Monika była zajęta kupowaniem ubrań na wakacje, chwaląc się nowym kostiumem kąpielowym i klapkami po domu, podczas gdy Ewa i Miłosz robili spustoszenie w salonie. Tomasz ciągle mówił o tym, jak bardzo nie może się doczekać relaksu na plaży. Mama tymczasem była w pełnym trybie planowania, robiąc rezerwacje wakacyjne i dwukrotnie sprawdzając swoją listę pakowania. Tata oczywiście zgadzał się ze wszystkim, co powiedziała, kiwając głową, gdy było to konieczne, ale dodając niewiele więcej niż okazjonalne mruknięcie zgody. Nikt nie poruszył faktu, że nie jadę. Próbowałam poruszyć to delikatnie podczas kolacji pewnego wieczoru. Więc kiedy wszyscy planowaliście mi powiedzieć o Mazurach? Zapytałam, dźgając sałatkę. Mama spojrzała na mnie ze zdumieniem. Och, myślałam, że Monika ci powiedziała. Monika nawet nie podniosła wzroku z nad talerza. Założyłam, że wiesz. Mama mówiła o tym od tygodni. Od tygodni, chciałam krzyknąć. Minęły tygodnie i nikt nie pomyślał, żeby ze mną porozmawiać. Więc jaki jest plan? Zapytałam, próbując zachować spokój. Wszyscy jedziecie na Mazury, a ja po prostu zostaję tutaj z dziećmi. Cóż tak, odpowiedziała mama rzeczowo. To po prostu ma najwięcej sensu. Dzieci nie cieszyłyby się z imprezy emerytalnej, a ktoś musi zostać, żeby się nimi zająć. Jesteś taka dobra z Ewą i Miłoszem. I to nie tak, że chciałabyś jechać? Ta ostatnia część zabolała. Dlaczego nie chciałabym jechać? Zapytałam, próbując utrzymać spokojny ton. Monika stopniowo podniosła wzrok, jej wyraz twarzy gdzieś pomiędzy litością a irytacją. To wyjazd rodzinny, Roxana. Tylko dorośli. Nawet nikogo tam nie znałabyś oprócz cioci Celiny. I to nie tak, że jesteście sobie bliskie. Tata wtrącił się, próbując uspokoić sytuację. Po prostu uznaliśmy, że to najlepsze rozwiązanie dla wszystkich. Będziesz miała dom dla siebie na kilka dni. Cisza i spokój. Czy on był poważny? Jak relaksujące byłoby pilnowanie dwójki nadpobudliwych dzieci przez cały weekend, podczas gdy reszta rodziny popijałaby drinki na plaży. Potem zakończyłam rozmowę. Było jasne, że już podjęli decyzję i nic, co powiem, tego nie zmieni. W miarę upływu dni zaczęłam czuć się jak obca we własnej rodzinie. Entuzjazm w domu był wyczuwalny. Monika i mama nieustannie rozmawiały o ubraniach, planach i restauracjach, które odwiedzą na Mazurach. Tomasz, który rzadko okazywał emocje poza łagodną irytacją, wydawał się naprawdę podekscytowany wyjazdem. Tymczasem ja pozostawałam niewidzialna. Jednak ten wzorzec nie był wyłączny dla wakacji na Mazurach. Monika zawsze była w centrum uwagi, gdy byliśmy dziećmi. Była kapitanem cheerleaderek, a jej osiągnięcia były doceniane balonami i banerami. Ja byłam tą kujonką. Ale to nie miało znaczenia, ponieważ trofea Moniki zdobiły półki, a jej twarz była widoczna na każdym zdjęciu rodzinnym. Lata później nic się nie zmieniło. Monika wciąż była złotym dzieckiem, a ja wciąż byłam pomijana, osobą, do której dzwonili, gdy czegoś potrzebowali. Tą, na której polegali, ale nigdy w pełni nie doceniali. Próbowałam odwrócić uwagę, koncentrując się na pracy, ale trudno było się skupić, gdy Ewa i Miłosz ciągle wpadali do mojego pokoju lub krzyczeli na siebie o zabawki. Metoda wychowawcza Moniki wydaje się polegać na wręczaniu dzieciom iPada i pozwalaniu im na dzikie harce. Tomasz nie radził sobie lepiej. Siadał na kanapie i sprawdzał telefon, gdy wokół niego wybuchał chaos. Ale sprawy zaczęły się zmieniać pewnego popołudnia, gdy usłyszałam, jak Monika rozmawia z mamą w kuchni. To takie miłe mieć Roxanę w pobliżu, podzieliła się ze mną. Nie wiem, co byśmy zrobili bez niej opiekującej się dziećmi. Jest jak klej, który wszystko trzyma razem. To jest dokładnie to, co im zrobiłam. Nie osoba z własnym życiem i celami, ale raczej klej, który trzyma ich razem. Wtedy zrozumiałam, że nie mogę tak dalej. Nie mogłam dalej poświęcać mojego szczęścia i wolności dla rodziny, która traktowała mnie jak coś oczywistego. Spędziłam resztę tygodnia, przygotowując moją ucieczkę. Nie chodziło o zemstę. Chodziło o odzyskanie mojego życia. Skoro oni mogli zorganizować wyjazd, nie informując mnie, ja mogłam zaplanować własny. Próbowałam wymyślić, dokąd bym pojechała. Wtedy przypomniałam sobie, że jedna z moich koleżanek ze studiów, Beata, wspomniała o wyjeździe na kemping w ten weekend. Ona i kilka innych osób wybierały się w Bieszczady i zaprosiła mnie, abym im towarzyszyła. Odmówiłam jej prośbie, ponieważ myślałam, że utknę w domu, opiekując się dziećmi. Ale nagle poczułam, że to wspaniała okazja. Napisałam do Beaty tej nocy. Czy jest jeszcze miejsce na wyjeździe w ten weekend? Jej odpowiedź nadeszła niemal natychmiast. Oczywiście, wyjeżdżamy wcześnie w sobotę rano. Wchodzisz? Spojrzałam na telefon przez chwilę, zanim odpowiedziałam.
Wchodzę. Decyzja wydawała się wyzwalająca. W końcu stawiałam siebie na pierwszym miejscu. I to nie był zwykły wyjazd na kemping. To była deska ratunku, szansa na wydostanie się z domu i z dala od chaosu, który pochłonął moje życie. Jednakże byłoby to trudne do wykonania. Moja rodzina miała talent do wywąchiwania wszystkiego, co nie kręciło się wokół nich. A gdyby odkryli, że planuję coś dla siebie, byłoby po wszystkim, zanim się w ogóle zaczęło. Musiałam być w tym mądra. Dni poprzedzające sobotę były napięte. Monika była w pełnym trybie wakacyjnym, paradując po domu z nowymi kapeluszami plażowymi i playlistą, którą nalegała, aby puszczać na wysokim poziomie. Tomasz spędził większość czasu majstrując przy fotelikach samochodowych dzieci i narzekając, ile bagażu muszą spakować do bagażnika. Tymczasem mama biegała z potłaką, dwukrotnie sprawdzając listę pakowania. Roxana, nie zapomnij, że Ewa lubi ciepłe mleko przed snem, powiedziała, jakbym nie słyszała tego 3 razy wcześniej. Och, i Miłosz jest wybredny co do swoich piżam. Upewnij się, że ma na sobie te niebieskie. Skinęłam głową, gryząc język, aby nie powiedzieć czegoś, czego mogłabym żałować. Nie było sensu się spierać. Już zgłosiłam się na ochotnika na weekendową opiekunkę i nic, co powiedziałam, nie zmieniłoby ich zdania. Do piątkowej nocy dom wyglądał jak zoo. Mama i Monika decydowały, jakie jedzenie zabrać. Tomasz próbował naprawić skrzypiące kółko w walizce, gdy dzieci biegały po salonie jak miniaturowe huragany. Tata jak zwykle poszedł do garażu sprawdzić narzędzia, co założyłam, że jest kodem na ucieczkę od zgiełku. Obserwowałam to wszystko z kuchni, cicho pijąc herbatę i odliczając godziny do rana. Około 10 wieczorem wszystko zaczęło się uspokajać. Mama położyła dzieci spać. Monika poszła na górę spakować ostatnie potrzebne rzeczy, a Tomasz położył się na kanapie, przewijając telefon. Czekałam, aż dom będzie całkowicie cichy, zanim wejdę do mojego pokoju i chwycę torbę podróżną. Pakowałam się powoli przez cały tydzień, aby uniknąć podejrzeń, chowając buty turystyczne i ubrania z tyłu mojej szafy. Ostrożnie spakowałam szczoteczkę do zębów, latarkę i kilka przekąsek, zanim ją zamknęłam. Moje serce biło z podekscytowania, a nie ze strachu. Nie chodziło tylko o kemping. Chodziło o przywrócenie kontroli nad moim życiem. Mój budzik zadzwonił o 5 rano. Wstałam z łóżka, chwyciłam torbę podróżną i podeszłam na palcach do drzwi. Dom był niezwykle cichy, ten rodzaj ciszy, który zdarza się tylko we wczesnych godzinach porannych. Wstrzymałam oddech, otwierając drzwi wejściowe, wzdrygając się, gdy skrzypnęły bardziej niż się spodziewałam. Zamarłam na sekundę, czekając, aż ktoś za mną zawoła, ale nic się nie stało. Powietrze na zewnątrz było chłodne i orzeźwiające. Ostatni raz spojrzałam na zaciemniony dom, zanim wsiadłam do samochodu i go uruchomiłam. Gdy wycofywałam się z podjazdu, poczułam ulgę. Byłam wolna. Podróż w Bieszczady była zarówno spokojna, jak i przyjemna. Im dalej oddalałam się od domu, tym lżej się czułam. Włączyłam radio i zrelaksowałam się po raz pierwszy od miesięcy. Chociaż wciąż myślałam o tym, jak zareaguje moja rodzina, gdy wstaną, próbowałam odwrócić uwagę i skupić się wyłącznie na sobie. Beata wysłała mi SMS-a z lokalizacją kempingu, a kiedy przyjechałam, słońce w pełni wzeszło. Była już tam, rozładowując samochód i rozstawiając namiot. Hej, udało ci się! Wykrzyknęła, machając, gdy zaparkowałam obok niej. Oczywiście, odpowiedziałam. Nie przegapiłabym tego za nic w świecie. Kemping był wystarczająco odosobniony, żeby poczuć się jak prawdziwa ucieczka, ale nie tak daleko, żebyśmy nie mogli znaleźć dobrej trasy. Beata przedstawiła mnie reszcie grupy, która składała się z jej kolegów z koledżu i współpracowników. Wszyscy wydawali się swobodni i mili, zadając niewiele pytań. Spędziliśmy poranek, rozstawiając namioty, zbierając drewno na opał i ustalając, które ścieżki zwiedzić. Południe byliśmy głęboko w lesie. Było niezwykłe być otoczonym przez naturę zamiast krzyczących dzieci i ciągłych róź. Beata i ja wpadłyśmy w zrelaksowany rytm, rozmawiając o pracy, życiu i wszystkim pomiędzy. Nie pytała o moją rodzinę, a ja nie odpowiadałam. Ta wycieczka nie była o nich, była o mnie. Tego wieczoru zebraliśmy się wokół ogniska, żeby jeść pianki i opowiadać historię. To jest dokładnie to, czego potrzebowałam, powiedziałam, relaksując się na moim krześle kempingowym i ciesząc się ciepłem ognia. To samo, odpowiedziała Beata, dorzucając kolejny kloc do ognia. Powinniśmy to robić częściej. Po prostu uciec od wszystkiego, wiesz. Skinęłam głową i wpatrywałam się w płomienie. Po raz pierwszy od dłuższego czasu czułam się całkowicie spokojna. Nikt nie błagał mnie o przysługi. Nikt nie wzbudzał we mnie poczucia winy. Nikt nie prosił mnie o poświęcenie mojego czasu i energii dla ich korzyści. W miarę upływu nocy śmiałam się głośniej niż od wieków. To nie były tylko żarty czy anegdoty. To było uczucie bycia otoczonym przez ludzi, którzy niczego ode mnie nie żądali. W tym czasie ani razu nie sprawdziłam telefonu. Kiedy wróciliśmy na kemping tego wieczoru z naszej podróży, byłam zmęczona w najlepszy możliwy sposób. Nogi mnie bolały, twarz była opalona, a serce czuło się lżejsze niż od miesięcy. Już nie martwiłam się o oczekiwania mojej rodziny ani regularne żądania. Rozważałam, czego chcę, dokąd zmierzam i jak się tam dostanę. Aż do momentu, gdy otworzyłam drzwi wejściowe. Dom był w bałaganie. Zabawkowe dinozaury, krety i coś, co wyglądało jak pusta torba po płatkach śniadaniowych, były rozrzucone po całej kanapie. Słaby zapach czegoś spalonego unosił się w powietrzu, a z salonu dochodziły głosy. Roxana wróciła, odpowiedziała mama. Jej głos nie był tak ciepły jak zwykle. Wydawał się ostry, jakby miała zamiar na mnie coś wylać. Zostawiłam torbę podróżną przy drzwiach i weszłam do salonu. Mama, Monika, Tomasz i tata siedzieli razem. Ich twarze były poczerwieniałe z gniewu. Ewa krzyczała głośno, a Miłosz był zwinięty na podłodze, trzymając pudełko soku. Co się dzieje? Zapytałam, próbując zachować spokój. Co się dzieje? Powiedziała Monika, wstając i wskazując na mnie. Zniknęłaś, nikomu nic nie mówiąc. Oto co się dzieje. Mówiłam ci, że nie będę opiekować się dziećmi w ten weekend. Nie powiedziałaś nam, dokąd idziesz, ani co do diabła robisz? Odparłam, krzyżując ramiona. Mama krzyknęła, czerwieniejąc. Jestem dorosła. Nie muszę się meldować. Powiedziałam, moja cierpliwość się kończyła. Cóż, kiedy zdaliśmy sobie sprawę, że nie macie tu z dziećmi, wpadliśmy w panikę, powiedział nam Tomasz. Panika to nawet nie było bliskie opisania tego. Powiedzieli, że byli zszokowani, gdy odkryli, że nie było mnie w domu w sobotę rano. Mój samochód zniknął, mój pokój był pusty, a ja nie zostawiłam żadnych notatek. Zamiast założyć, że gdzieś pojechałam lub zrobiłam sobie bardzo potrzebną przerwę, natychmiast przeszli do najgorszego scenariusza. Myśleliśmy, że coś ci się stało, powiedziała mama. Jej głos drżał. Nawet zadzwoniliśmy na policję. To zatrzymało mnie w miejscu. Zadzwoniliście na policję po co? Za porzucenie dzieci! Krzyknęła Monika, jakby to była najbardziej oczywista rzecz na świecie. Po pierwsze, odpowiedziałam, machając ręką, żeby jej przerwać. Nigdy nie zgodziłam się pilnować waszych dzieci w ten weekend. Wszyscy zdecydowaliście o tym sami, nie konsultując się ze mną. Po drugie, dzwonienie na policję, bo mnie tu nie ma, jest szalone. Co dokładnie im powiedzieliście? Cześć, chcieliśmy porzucić nasze własne dzieci z kimś, kto się na to nie zgodził, ale teraz jej nie ma w domu, więc proszę ją aresztować. Czy śmiali się przed czy po tym, jak się rozłączyliście? To szaleństwo. To nie było szalone, kiedy nie wiedzieliśmy, gdzie jesteś, wykrzyknęła mama. Nie mogłam już znieść ich głupoty. Więc co się stało, gdy pojawiła się policja? Odeszli, gdy wszystko wyjaśniliśmy, powiedziała cicho Monika. Ale czy masz pojęcie, jakie to było żenujące? Żenujące? Zakwestionowałam. Mój głos się podnosił. Zadzwoniliście na policję, bo nie zostałam, żeby pilnować waszych dzieci i martwicie się o zażenowanie? Spór nasilił się stamtąd. Monika oskarżyła mnie o bycie samolubną i nieodpowiedzialną. Tomasz wspomniał coś o tym, jak zawiodłam wszystkich. Mama kontynuowała wspominanie o tym, jak porzuciłam rodzinę. Tata oczywiście siedział tam, kręcąc głową w rozczarowaniu, jak często robił, gdy sprawy nie szły zgodnie z planem. Zanim krzyki się skończyły, byłam zbyt zmęczona, by walczyć. Wzięłam torbę podróżną i poszłam na górę do mojego pokoju, zamykając za sobą drzwi. Chaos trwał do poniedziałku. Wyszedłam wcześnie do pracy, nie chcąc radzić sobie z kolejnymi poczuciami winy czy oskarżeniami. Jednak mój telefon był już zalany SMS-ami. Mama, musimy porozmawiać o twoim zachowaniu w ten weekend. Monika, Roxana, kompletnie nas zawiodłaś. Tomasz, jesteś winna rodzinie przeprosiny. Zignorowałam ich wszystkich. W pracy próbowałam się skupić, ale stres weekendu wisiał nade mną. Moi współpracownicy widzieli, że coś jest nie tak, ale nie zamierzałam rozładowywać mojego rodzinnego dramatu w środku pokoju socjalnego. Kiedy tego wieczoru wróciłam do domu, byłam gotowa na drugą rundę. Mama czekała na mnie w kuchni od momentu, gdy weszłam. Musimy porozmawiać, powiedziała, składając ramiona. Jestem zmęczona, powiedziałam jej, próbując przejść obok. Roxana, powiedziała stanowczo, stając przede mną. To nie może czekać. Skrzywiłam się i odłożyłam bagaż. Co teraz? Twarz mamy złagodniała, ale jej głos pozostał surowy. Twoja siostra jest zraniona. Czuję się, jakbyś ją porzuciła, gdy najbardziej cię potrzebowała. Spojrzałam na nią zdziwiona. Potrzebowała mnie do czego? Żeby pilnować jej dzieci, gdy pojechała na wakacje? To nie jest moja odpowiedzialność, mamo. Powinnaś odgrywać swoją rolę jako członek tej rodziny, powiedziała, jej głos pełen udręki. Zabawne, jak to dotyczy tylko mnie, skomentowałam. Kiedy Monika kiedykolwiek mi pomogła? Kiedy ktokolwiek mi pomógł? Mama otworzyła usta, żeby odpowiedzieć, ale nic nie wyszło. Dokładnie, odpowiedziałam, zbierając walizkę i kierując się na górę. Następne kilka dni było napięte. Monika ledwo do mnie mówiła, a kiedy to robiła, rzucała tylko pasywno-agresywne komentarze o tym, jak trudno jest w dzisiejszych czasach znaleźć dobrych opiekunów. Tomasz trzymał się z daleka, co było prawdopodobnie dobre, ale jego milczenie było prawie tak nieprzyjemne jak kłótnia.
Mama i tata próbowali udawać, że nic się nie stało, ale każda rozmowa była obciążona żalem. Jesteśmy rodziną, mówiła mama losowo, jakby to wystarczyło, aby wszystko rozwiązać. Zdałam sobie sprawę, że nie mogę dłużej zostać. Dom wydawał się bardziej opresyjny niż kiedykolwiek, a żadna ilość przestrzeni czy czasu nie mogła poprawić sytuacji. Pewnego wieczoru, gdy składałam pranie, tata zapukał do moich drzwi. Możemy porozmawiać? Zapytał. Jego ton był cichszy niż zwykle. Jasne, powiedziałam, chociaż nie miałam nastroju na kolejny wykład. Wszedł i usiadł na skraju mojego łóżka, wpatrując się w swoje dłonie. Słuchaj, wiem, że ostatnio było ciężko i wiem, że czujesz, że byliśmy dla ciebie niesprawiedliwi. Milczałam, czekając, aż będzie kontynuował. Ale twoja mama i ja po prostu staramy się utrzymać wszystkich razem, powiedziano mi. Ta rodzina wiele przeszła i wszyscy staramy się jak najlepiej. Tato, rozumiem, powiedziałam, starając się zachować spokój. Ale nie mogę ciągle poświęcać swojego życia dla wszystkich innych. Mam 22 lata. Powinnam budować swoją przyszłość, a nie sprzątać po Monice i Tomaszu. Kiwnął głową powoli, ale widziałam, że nie do końca rozumie. Rozwiążemy to, powiedział po długiej pauzie. Po prostu daj temu trochę czasu. Skinęłam głową, ale w głębi duszy wiedziałam, że czas tego nie poprawi. Do końca tygodnia podjęłam decyzję. Czas było odejść. Dom już nie czuł się jak dom, ale bardziej jak wojna. Wiedziałam, że jeśli zostanę za długo, stracę resztki zdrowego rozsądku, które mi pozostały. Zaczęłam szukać mieszkań. Po miesiącach płacenia rachunków, które nie były moje, moje oszczędności były niewielkie, ale wystarczyły, żeby zacząć. Znalazłam kilka ogłoszeń, które wyglądały obiecująco. Nic nadzwyczajnego, po prostu czyste i małe. Spojrzałam na telefon przez chwilę, zanim zadzwoniłam do cioci Celiny. Odebrała po drugim dzwonku. Roxana, jak się masz, kochanie? Zapytała. Jej ton był ciepły i współczujący. Cześć, ciociu Celino, w porządku chyba? Odpowiedziałam niepewna, jak zacząć tę rozmowę. Od razu rozpoznała mój wahający się ton. Co się dzieje? Wszystko w porządku? Nie bardzo, przyznałam. Nie wiem, czy słyszałaś, ale nie pojechałam na twoją imprezę emerytalną. Zauważyłam, powiedziała. Twoja mama powiedziała, że zostałaś, żeby pomóc z dziećmi. Pomyślałam, że to brzmi dziwnie. Dlaczego nie przyjechałaś? Nie mogłam się powstrzymać od gorzkiego śmiechu, bo nikt mi o tym nie powiedział. Po prostu założyli, że będę opiekować się dziećmi jak zawsze. Ciocia Celina milczała przez chwilę, zanim wzięła szybki oddech. To mnie niestety nie dziwi. Twoja mama wspomniała, jak bardzo pomagasz, ale brzmi, jakby cię wykorzystywali. Tak, można tak powiedzieć, odpowiedziałam. Właściwie myślę o wyprowadzce, ale nie jestem pewna, jak sobie poradzić z konsekwencjami. Cóż, kochanie, zrobiłaś więcej niż wystarczająco. Jesteś młoda, nie powinnaś być tak obciążona. Wyprowadź się, ustal granice i pozwól im rozwiązać własny bałagan. To nie jest twoja odpowiedzialność, żeby wszystko dla nich naprawiać. Słyszenie tych słów było jak zdjęcie ciężaru z mojej piersi. Dodała stanowczo, a jeśli potrzebujesz pomocy, daj mi znać. Zasługujesz na coś lepszego niż to. Ta rozmowa dała mi motywację, której potrzebowałam. Następnego ranka poinformowałam właściciela, że nie będę już płacić czynszu od przyszłego miesiąca i że moi rodzice będą musieli to przejąć. Wahałam się, czy podjąć ten krok, ale wiedziałam, że to konieczne. Potem spędziłam dzień na pakowaniu. No nie zawracałam sobie głowy powiadamianiem nikogo i nie było sensu rozpoczynać kolejnej kłótni, dopóki nie będę gotowa do wyjazdu. Spakowałam wszystko, co mogłam zmieścić do samochodu, a reszta mogła poczekać. Tego wieczoru zeszłam na dół na kolację, gotowa zrzucić bombę. Napięcie było już wysokie. Monika rzadko do mnie mówiła w tym tygodniu, a mama wisiała nade mną jak ciemna chmura. Możemy porozmawiać? Zapytałam, odkładając widelec. Mama spojrzała w górę nieufnie. Co to, Roxana? Stwierdziłam bez ogródek. Wyprowadzam się. Cisza była okropna. Widelec Moniki z brzękiem upadł na jej talerz, a szczęka mamy opadła. Nawet tata był zaskoczony, ale szybko to ukrył swoim zwykłym uśmiechem. Co ty? Zapytała mama, jej głos drżał. Wyprowadzam się, powtórzyłam. Już znalazłam miejsce i wyjeżdżam pod koniec weekendu. Ale nie możesz tak po prostu odejść, powiedziała mama, jej głos się podnosił. Potrzebujemy cię tutaj, rachunki, dzieci. To nie jest moja odpowiedzialność, wyjaśniłam. Płaciłam za ten dom, opiekowałam się dziećmi Moniki i odkładałam swoje życie na później od miesięcy. Czas, żebym żyła własnym życiem. Monika parsknęła. Wow, więc po prostu nas porzucasz? Jak samolubna możesz być? Odwróciłam się do niej, moja cierpliwość się wyczerpała. Samolubna. Monika, mieszkasz tu za darmo, zrzucasz na mnie swoje dzieci przy każdej okazji i nie dokładasz się absolutnie do niczego. Jeśli ktoś jest samolubny, to ty. Wystarczy, Roxana, powiedział stanowczo tata.
Nie, nie wystarczy, odpowiedziałam. Zrobiłam wszystko, o co prosiliście i więcej, a wszystko, co dostałam w zamian, to poczucie winy i brak szacunku. Skończyłam z tym. Twarz mamy się zmarszczyła, ale nie pozwoliłam, żeby mnie to ruszyło. Już powiedziałam właścicielowi, że nie będę już dokładać się do czynszu. Powiedziałam, więc będziecie musieli to też rozwiązać. Monika wyglądała, jakby miała wybuchnąć. Żartujesz sobie? Po prostu zostawisz nas ze wszystkimi rachunkami? Jak mamy sobie poradzić bez ciebie? Nie mój problem, powiedziałam, powtarzając jej własne słowa sprzed miesięcy. Następnego ranka spakowałam resztę moich rzeczy do samochodu. Mama stała na ganku, wyglądając na smutną, ale nic nie mówiąc. Tata został w środku, unikając całej sceny. Monika nawet nie zadała sobie trudu, żeby zejść na dół. Gdy wyjeżdżałam z podjazdu, miałam mieszane uczucia, ale ogólnie czułam się wyzwolona. Pierwsze kilka dni w moim nowym mieszkaniu wydawało się surrealistyczne. Mama dzwoniła kilka razy, ale nie odpowiadałam. Nie byłam jeszcze gotowa, żeby się z nią zmierzyć. Monika napisała mi kilka gniewnych SMS-ów, oskarżając mnie o porzucenie rodziny, więc wyłączyłam jej numer telefonu. Ciocia Celina zadzwoniła, żeby sprawdzić, co u mnie. Jestem z ciebie dumna, kochanie, powiedziała. Nie jest łatwo postawić się, zwłaszcza rodzinie, ale zrobiłaś właściwą rzecz. Dzięki, ciociu Celino, powiedziałam, uśmiechając się. Też tak myślę. Minęło kilka miesięcy i sprawy zaczynają wracać do normy. Odnowiłam kontakt ze starymi przyjaciółmi. Zaczęłam nowe zainteresowania, a nawet zaczęłam oszczędzać na wycieczkę do Europy w przyszłym roku. Utrzymuję dystans od moich krewnych. Mama wciąż wysyła mi od czasu do czasu SMS-y wzbudzające poczucie winy, ale przestałam pozwalać, żeby mnie to ruszało. Monika i ja nie komunikowałyśmy się od czasu, gdy wyjechałam i jest mi z tym dobrze. Rozumiem, że muszą się zmienić, ale to już nie jest moja odpowiedzialność, a spędziłam wystarczająco dużo życia, stawiając ich na pierwszym miejscu. Czas, żebym priorytetowo potraktowała siebie. I wiecie co? Nie żałuję tego.